W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy w okolice Katowic, Szopienic. Jestem teraz przy rzece Brynica i rozpoczynam wędrówkę po Szopienicach. No i coś się nie zmienią te światła. No ja pierniczę.
Dolina Pięciu Stawów, Szopienice. Po prawej stronie Morawa.
Za 200 metrów skręć w prawo.
A tutaj mamy plażę miejską na Morawie. Kilka ławeczek, można sobie tutaj usiąść i patrzeć, jak inni się opalają albo kąpią.
Przed nami plaża na kąpielisku Morawa w Katowicach-Szopienicach.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
A ja sobie to może przejadę przy tych torach tramwajowych. Nigdy tamtędy nie jechałem. No to sobie tam pojedziemy. Zobaczymy, jak to wygląda. Tramwaju nie ma, nie ma. Można jechać. O, tu się kiedyś dało przejechać. A teraz widzę, pogłębili tutaj ten przejazd. To było kiedyś na 3,2 metra. No teraz chyba wyższe samochody będą mogły tędy przejeżdżać. No a my sobie tu pojedziemy tym przystankiem tramwajowym. Nie wiem, czy to się przejedzie, czy tylko do końca przystanku. Chyba tylko do końca przystanku, chociaż nie wiem, bo tu jest przejście do parku. No to zobaczmy tutaj Szopienice Morawa, przystanek tramwajowy. Tutaj staje tramwaj numer 15. Tak to tu wygląda. A tu płynie rzeka Rawa. Dobra. Robimy nawrót.
Skręcamy teraz w lewo. Idziemy sobie tutaj do parku. Też tu nigdy nie byłem, także mam okazję sam zobaczyć, jak to wygląda i wam to pokazać. Po co mam jechać ulicą, ulicę wam pokazywać, skoro mogę wam takie ładne miejsca też pokazać. Tutaj podjadę bliżej rzeki, jeżeli się tam da podjechać. No tak wygląda tutaj rzeka Rawa. Zrobimy kilka zdjęć. Rzeka Rawa. Tutaj jest tak pięknie uregulowana. Płynie niemalże w takim, no nie wiem, kanale, korycie, jak to nazwać. No i tam w tamtą stronę mamy już centrum Katowic, a jestem aktualnie w dzielnicy Szopienice, Katowice-Szopienice. Tutaj mamy taki ładny park, a tam w głębi widać przystanek tramwajowy, tramwaj numer 15, który jedzie z Katowic aż do Sosnowca, dzielnica Zagórze. No to jadę dalej. Jakiś pociąg przejechał. Tam są tory kolejowe. Intercity. O, i tramwaj jedzie. Zobaczcie, jaki ruch. I tramwaj jedzie teraz w kierunku Sosnowca. Stanął na przystanku. Ludzie wysiadają. Może ktoś wsiądzie też. No i tramwaj odjeżdża. A ja wsiadam na rower i jadę dalej. Jestem na ulicy Majora Henryka Sucharskiego.
No i co dalej? Chyba tutaj muszę na chodnik wjechać. Nie mam wyjścia. Tu jeszcze wam pokażę Rawę. Kiedyś tu chyba były jakieś ścieżki, skoro są zejścia do rzeki.